Jak projektować za darmo komiksy online w Make Beliefs Comix? Witam na moim kanale I T Edu News związanym z edukacją w nowych technologiach. Możecie tutaj znaleźć materiały dla młodszych i starszych. W tym odcinku będę dla Was omawiał aplikację Make Beliefs Comix. Bardzo podobne do tego dawnego Toondoo, w której każdy może stworzyć swój komiks za darmo. Każdy może oczywiście nauczyć się tego. Większość programów jest robiona pod kątem dostępności dla każdego. Ulepszałem interfejs z dnia na dzień. Make Beliefs Comix służy do tworzenia i udostępniania komiksów. Są tutaj dostępne gotowe postacie, zwierzęta, tła, ozdoby, przedmioty oraz wiele więcej. Na portalu znajdziecie również sporo podpowiedzi i pomysłów, jak można stworzyć komiks, różnego rodzaju sugestie, zabawy z aranżacją Twojego komiksu. Jak już wspomniałem wcześniej, Make Beliefs Comic oferuje również możliwość dzielenia się swoimi komiksami. W przeciwieństwie do niektórych witryn z kreskówkami, które pozwalają tylko importować obrazy. Chciałbym teraz opowiedzieć o konkretach, jakie można tutaj zrobić. Na przykład zdarza się tak, że brakuje nam słów na opowiedzeniu pewnej historii, nawet naszym rodzicom. Tutaj możesz to ubrać w obraz i zaprezentować to najbliższym. Pomyśl, jak pokazać swoją historię za pomocą samych zdjęć. Niektórzy mogą być przyzwyczajeni do słuchania lub czytania opowieści, natomiast tworzenie własnej historii to zupełnie nowe doświadczenie. Na przykład porozmawiaj o ostatnim wydarzeniu w życiu Twojego dziecka, które można zamienić w komiks. Jaki byłby początek, środek i koniec tej historii? Jak mogłeś zilustrować akcję? Tak jak wspomniałem wcześniej, jestem edukatorem. Prowadziłem zajęcia z tego zakresu. Mogę indywidualnie, tak jeden na jeden, pouczyć Ciebie, jak korzystać z tej aplikacji, dawać Ci tematy, zadania, pomagać w rozwijaniu Twojej pasji i zdobywaniu nowych umiejętności. Piszcie proszę w komentarzach, jakie tematy związane z tym kanałem Was interesują. Poniżej w opisie znajduje się link, gdzie możecie zgłaszać swoje propozycje tematów dla tego kanału. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i na moje pozostałe social media.